Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zrobimy takie mini miodobranie. Pozabieramy po parę ramek z miodni. Widzimy, miód już jest prawie zasklepiony. Nie kapie. Oznaką, że miód dojrzał. Miodobranie muszę już zrobić, bo te pszczoły nie mają gdzie po prostu zbierać nowego nektaru i mają przez to ciasno. Ja robię to wcześnie rano, jest coś koło 11, godzinę po deszczu. Pszczoły dopiero zaczęły latać, także jest ich dużo. Tu widzę, jest jedna komórka gotowa, ale to nie przeszkadza z tego względu, że po prostu trutnia wytniemy i go wyrzucimy. Chwila cięcia. Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zrobimy takie małe miodobranie. Zobaczymy, czy w ogóle jest coś u pszczół do wybrania. Mam nadzieję, że jest. Dłuta nie mam. Także muszę iść jeszcze po dłuto. Widzimy się ponownie. Zobaczymy, czy jest coś do wzięcia. Fajnego takiego, żeby ino nie skapywało z ramek. Troszeczkę dymu. Środkowa ramka. Widzimy, zasklepiona, ale czy... Na razie ją damy na bok, jest niedużo. Ta, widzimy, jest praktycznie cała zasklepiona. Nic nie kapie. Możemy swobodnie odebrać takie. No dziś takie mini wirowanie wezmę ze 20 nadstawkowych, może 30 nadstawkowych ramek. Ciekawy zapach jest tego miodu.
Ciekawy zapach, jeszcze tak ze wczesnych pożytków. Nie miałem miodu w ogóle. Może dla przypomnienia, dzisiaj mamy 2 maja. Nadstawki zalane, pięknie zasklepione. Mógłby jeszcze siedzieć miód, no ale jest stan rojowy. Po odebraniu tak trochę miodu rozluźni się nam. Jutro zrobię odkłady prawdopodobnie. Dzisiaj się zajmę ramkami. Trzy osoby to, no trzy, dwie osoby będą, to pójdzie szybko. Same pszczoły dzisiaj spokojne. Nie atakują jakoś strasznie. Widzimy się dalej. Ramki ładnie pozasklepiane, nie kapie. Nic a nic. One to by zasklepiły całkowicie w ciągu najbliższych 3 dni. Ale też im trzeba miejsce zrobić na miody późno wiosenne, czyli z aronii miód i z takich krzaczków fajnych. Nie wiem, jak się te krzaczki nawet zną. Ogólnie one w lasach rosną. Kurczę, no nie pamiętam nazwy, ale one też za niedługo będą kwitły. Pszczoły bardzo wariują. Tu widzimy, jest trochę trutnia, także tą ramkę na 100% zostawiam. Nie będę jej wirował. Jakby była jedna komórka, to mogę odebrać. No ale jest... No, z tej ramki już cieknie, jest to skrajna ramka. Czyli jak z tamtej kapało, to z tej nawet nie patrzę. Nie wiem jak z tej. Z tej nie kapie, możemy ją odebrać. Nie jest może całkowicie, ale jest. Za parę godzin jadę też na rzepak.
Jadę na rzepak i zobaczę, czy coś tam pszczoły nam przyniosły, czy nam nic nie przyniosły. Ja te ramki nie żebym brał, tylko po prostu je wyciągam, bo potrzebuję tą półnadstawkę odebrać im, żebym miał do czego składować właśnie te ramki z miodem. Łącznie już z tamtych rodzin odebrałem chyba 13 ramek z 3 rodzin, czyli średnio 4 ramki wyciągłem z rodziny. I odwirujemy z tej, zabrałem 7, to już mamy 20 ramek, a jeszcze mamy do przepatrzenia kilka rodzin. Myślę, że koło 20 litrów dziś uda się zebrać miodu. Czas pokaże. Rzucimy okiem w te ramki. W te widzimy są już do połowy zalane, czyli no one nie miały już miejsca, zalewały ton. Jeśli nie wchodzą w stan rojowy, to nie musimy im dawać pół nadstawki, ale jeśli im nie damy, to wejdą. A z racji tego, że miód odwiruję prawdopodobnie dziś wieczorem, to ja im jutro rano dam i od razu się pobawię w te podkłady. No, kamera nie chodzi za mną przecież. Ta rodzina po prostu no, nie ma tego miodu i jej nie będę odbierał. No co to? Bardzo mało, chociaż sklepią, ale nawet nie patrzę, czy kapie. Także ta do odebrania jest wykluczona. Wykluczona. Zobaczymy tą rodzinkę, czy ta będzie coś miała do odebrania. A z tego co kojarzę, tam parę ramek się uda chyba wybrać. O, dałem ramki na ciepło. Nic nie kapie, także spróbujemy chociaż trzy ramki wyciągnąć.
Mógłbym czekać te parę dni, no ale ich stan rojowy wszystkich to jest nieciekawie, trzeba już robić te odkłady. Odbiorę im miód, to trochę osłabną. Przynajmniej matka będą myślały, że no nie ma tego miodu za wiele i się im odechce. I się im odechce, z tamtych podejrzewam, że wiele nie wezmę. Najlepiej jest patrzeć, czy nie kapie. Jeśli nie kapie, to miód jest na tyle gęsty, że on nie sfermentuje. Czasami to jest dosłownie jedna komórka. To jest dosłownie jedna komórka miodu takiego, co skapnie nam. No te ramki już są, że tak powiem, niepełne. A, tej nie bierzemy, bo tu jest czerw. Także ta odpada. W poprzedniej rodzinie mamy takie te ramki. Ja im je tu wrzucę. Ja im tu je wrzucę, żeby sobie one to ogarnęły, będą miały. Czyli stan praktycznie miodu się nie zmieni. Trochę pszczoły się ino zasili. Także tu stan miodu się nie zmieni, nie zwiększy, nie ubyło. Idziemy do następnych jeszcze dwie rodziny. Tylko dwie rodziny. Zobaczymy na tą rodzinę, czy ta coś ma do wybrania. Powinna mieć też te dwie ramki, ale to się wszystko nam pokaże. Bardzo silna się zrobiła. Może się nawet uda całą nadstawkę zebrać? Widzę, też są zasklepiane do połowy, ale na całości już te komórki są zalepiane. I ta coś tak podejrzanie wygląda. Następna jest bardziej.
No nie widzę, żeby kapało. No jak tak po chamsku szcząchnę. Albo im jeszcze zostawię. Muszę poprzeglądać po prostu. O, ta zostanie wybrana i następna. I następna, bo są skrajne. To były przekładane z... Najlepiej szcząchnąć te pszczoły i wtedy widzimy, czy coś kapnie, czy nie. Miodu jak na chwilę obecną jest bardzo dużo. Ja im te ramki zostawię, niech se jeszcze ma rodzina. Z tego mógłbym zrobić sypańca jakiegoś. W sumie do uli odkładowych, nie do odkładowych, tylko do rodzin. No, do ulików weselnych idealna by była. Idealna by była. I one tu mają miejsce i one tu będą czuły przestrzeń, że mają miejsce i one zaczną nam budować na dziko. I ta dzika zabudowa to będzie na 99% truteń. No ale nam to nie przeszkadza, my to wszystko zetniemy. No i ostatnia rodzina, z której po prostu chcę pobrać te parę ramek miodu. Ale czy będą? Otworzymy się okaże. Pszczoły są u góry. Są u góry. No i zobaczymy. Ta jest ramka z czerwiem. Zresztą wygryziona praktycznie. Tu jest trut. Może tak chwilę. Taka fajna z tej, z tej mniej. No ale nic nie kapie. Można śmiało odbierać ten miód. Ta też będzie do odebrania. Następna prawdopodobnie tak samo, ta też tak samo. Ta już nie i ta nie. Czyli tu jeszcze 3 na pewno. 4, 5, no i szósta też nie. Czyli tu jeszcze będzie 5 ramek. Ja sobie idę po Po korpus, także cień. Czyli łącznie nam wyszło, że odebrałem 33 ramki z miodem na chwilę obecną. Zobaczę, czy z którejś będzie ciekło, czy nie. Czy będę nagrywał wirowanie, nie wiem. Postaram się. Tu jest parę komórek trutowych. To zaraz, no, może niech siedzi. Niech zostanie. Za 4 dni się wygryzą. Zrobimy w przyszłym tygodniu miodobranie. W przyszłym tygodniu też pewnie będę pobierał miód. Teraz to może być sukcesywnie tam co 2 tygodnie, co tydzień. Wszystko się okaże od pogody. Może kapać. Chociaż nie. A dlaczego myślałem, że będzie kapał? Bo tu czerw trutowy był, ale nie był zaczerwiony. Pszczoły przyniosły trochę tam nie do pełna. Myślałem, że to będzie świeży nakrop, ale jednak nie. Czyli no, ostatnia ramka z tej rodziny również nie kapie. Kapało? Nie, nic nie kapie. Czy mi się zdaje? Nie, nic nie kapie. Czyli ja zamykam ten ul. Zamykam tą rodzinę i tyle. Odebraliśmy jej 5 ramek z miodem. Taki mini miodobranie. Także ja się z wami żegnam. Koniec części pierwszej z miodobrania, także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska. Komentujcie, subskrybujcie.